Zdążyłam?
A co ty tu robisz?
No przyszłam ochrzcić koszyczka. Jakby proboszcz zrobił konkurs na największą pisankę, to Arletka by wygrała.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy. Jesteśmy.
Jacy my, a gdzie Jola, Krzysiu, koszyczek?
Gonią serwetkę. To przez ciebie, Mirosław. Przez wiater. Mireczku. Ale nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, w kościele na święconce. Bożeś kupił za dużego zająca. Uszy mają wystawać z koszyczka, taką mamy w rodzinie tradycję. No to prawda, naszemu tatusiowi też wystawały. Uszy?
Jemu akurat drogi.
Jakie logi? No baranka. Kiedy Józek był baranem?
I to jakim?
I jak co roku woda święcona do nas nie doleciała. Ej, nie no, mi coś spadło do koszyczka. No woda święcona, co? Raczej tynk.
Z sufitu?
No, prędzej z podbródka.